Witaj, Marek Kloska, serwis fotofree kropka p l. Wideokursy online. Właśnie na temat wideokursów chcę mówić tutaj na Facebooku. Chcę pokazywać Ci różne przykłady i fragmenty tego, co, nad czym aktualnie pracuję. Przed kilkoma dniami informowałem o tym, że pracuję nad kursem, obszernym kursem dotyczącym sklepu internetowego. Będzie to kurs, który pokaże od zaplecza, w jaki sposób podejść do rozpoczęcia sprzedaży w sklepie internetowym. Jest on o tyle nietypowy, że nie skupia się głównie na oprogramowaniu sklepu, ale bardziej na całej otoczce, na całym procesie, jaki zachodzi w sklepie internetowym, tak jak i w sklepie rzeczywistym, czyli od zakupu towarów aż po zapakowanie i wysyłkę ich. Dzisiaj chcę w tym temacie podzielić się z Tobą refleksją. Pisałem właśnie do osób, które już zapisały się na ten kurs, na temat grupy docelowej i idealnego klienta. Jak to było w moim przypadku? Rozpocząłem sprzedaż w sklepie internetowym właściwie no, znając tylko troszeczkę produkt czy produkty, grupę produktów, które chciałem oferować. Interesuję się fotografią i bardzo często kupowałem albumy fotograficzne, ramki do zdjęć. Ten temat interesował mnie i w związku z tym postanowiłem właśnie takie produkty sprzedawać. Jednak sprzedawać, a orientować się w tym, co, jaki jest popyt w danym sektorze, w danej branży, to dwie różne sprawy. Tak może się zdarzyć również w przypadku Twojego sklepu internetowego. Jeżeli nie masz doświadczenia, nie masz, nie masz znajomych w tej branży, to trudno Ci będzie określić, jaki produkt najlepiej się sprzedaje, jaka grupa produktów, jaki jest właśnie klient, ten idealny, czy ta grupa klientów, która będzie chciała, czy będzie najczęściej kupowała od Ciebie.
W moim przypadku sprzedaż się rozpoczęła. Na początku myślałem, że najlepiej jest mieć jak najwięcej produktów w sklepie. W związku z tym wszystko, co mnie się podobało, umieszczałem w sklepie. Robiłem fotografię, umieszczałem to w sklepie internetowym. Bardzo cieszyłem się, kiedy było zamówienie na właśnie ten produkt, który mnie się również podobał. Niestety właściciel sklepu nie może podchodzić w ten sposób do sprzedaży. Każdy z nas ma inny gust i jeżeli byśmy się kierowali tylko tym, co nam się podoba, to prawdopodobnie mielibyśmy bardzo, bardzo mało klientów. Oczywiście nie należy podchodzić do sprzedaży w ten sposób, że właśnie oferujemy wszystko. Trzeba wybrać i produkt, i klienta. Po kilku latach sprzedaży wiem, nauczyłem się na własnych błędach, a dzisiaj chcę te doświadczenia Tobie przekazać, że warto skupić się na jednym wąskim, wąską gałęzią produktów. Warto skupić się nad tym, żeby właśnie znaleźć klientów na konkretny produkt. Dzisiaj oferuję albumy, no można powiedzieć ekskluzywne, albumy ślubne. One de facto podobają mi się. To są albumy, które najbardziej mi się podobają i są najbardziej właśnie najlepiej wykonane. Są to często albumy polskiej produkcji, nie jakiś Tajwan czy Made in China. Ale to całkiem przy okazji. Natomiast wynika to głównie z popytu. Właśnie ten popyt przez kilka lat prowadzenia działalności udało mi się określić, jaki jest mój idealny klient. W moim przypadku są to osoby zawierające ślub, po prostu te albumy ślubne w tej chwili oferuję. Są to również młode mamy, te, które najczęściej, najwięcej zdjęć po prostu robią i potrzebują do tego, do tych swoich zdjęć albumów. Z całej gamy, z całej bardzo szerokiej gamy, jaką oferuje hurtownia, jaką oferują importerzy albumów i ramek fotograficznych, wybrałem po prostu dwie wąskie Dwie wąskie gałęzie, dwie grupy produktów i na nich się skupiam, ponieważ mam takich klientów i to wynika z doświadczeń z kilku lat sprzedaży. Ty możesz podejść inaczej do swojego sklepu internetowego. Jeżeli masz doświadczenia w sklepie tradycyjnym, to na pewno już wiesz, co chcesz sprzedawać. Jeżeli natomiast dopiero startujesz w handlu, to możesz sobie po prostu wybrać wąską branżę i wąską grupę docelową, do kogo chcesz oferować te produkty. Więcej na ten temat na kursie Sklep internetowy od zaplecza, na który niebawem Cię zaproszę. A teraz po prostu oczekuj informacji albo w formie wideo, albo też mailowej. Dziękuję za uwagę. Marek Kloska, fotofree kropka p l.